Trzydziestotrzydniowy okres przygotowania do oddania siebie Jezusowi Chrystusowi przez ręce Maryi. Na podstawie dzieł świętego Ludwika Marii de Montfort. Zaczynamy okres przygotowania się do całkowitego oddania się Najświętszej Matce Bożej, a za jej pośrednictwem Jezusowi Chrystusowi. Na podstawie książki księdza Piotra Glasa. Zachęcam Ciebie do zasubskrybowania kanału Projekt Loft oraz zaznaczenia dzwoneczka, aby dostać powiadomienie w czasie publikacji kolejnych części. Proszę również o udostępnienie tego aktu, by dotarł do jak największej liczby osób. Ocalenie w Marii, pakiet ratunkowy w czasach dramatu Kościoła i świata. Ci, którzy pragną praktykować to szczególne nabożeństwo, które nie przyjmuje żadnej formy zorganizowanej, choć należałoby sobie tego życzyć, powinni, jak zaznaczyłem w pierwszej części tego przygotowania do poddania się Jezusowi Chrystusowi, przynajmniej przez dwanaście dni pracować nad tym, by wyzbyć się ducha tego świata, sprzecznego z duchem Jezusa Chrystusa. Następnie powinni trzy tygodnie poświęcić na napełnienie się Jezusem Chrystusem za pośrednictwem Najświętszej Maryi Panny. Drugi tydzień. Poznanie Najświętszej Dziewicy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzień dwudziesty szósty. Podobnie jak Jezus Chrystus jest ze swojej natury i przez odkupienie królem nieba i ziemi, tak Maryja przez łaskę jest królową nieba i ziemi. Królestwo Jezusa Chrystusa istnieje głównie w sercu i we wnętrzu człowieka. Według słów Pisma Świętego, Królestwo Boże pośród was jest. Podobnie i Królestwo Najświętszej Dziewicy rozwija się głównie we wnętrzu człowieka, to znaczy w jego duszy. Dzięki temu Maryja otrzymuje wraz ze swoim Synem więcej chwały w duszach niż we wszystkich stworzeniach widzialnych. Dlatego ze świętymi możemy Maryję nazywać Królową Serc. Spotkałem kiedyś młodego człowieka, który nazywał siebie rycerzem Maryi. Był z tego bardzo dumny. Chodził na spotkania modlitewne i formacyjne. Mówił, że walczy dla Matki Najświętszej. Zaczęliśmy rozmawiać o jego życiu. Okazało się, że żyje już do kilku lat z kobietą bez ślubu, w grzechu cudzołóstwa.
Powiedziałem mu, że to, co robi, stoi w sprzeczności z nauczaniem Jezusa i jest totalnym nieporozumieniem, oszukiwaniem samego siebie. Nie zostało to przyjęte przez niego z pokorą, ze skruchą. Wręcz przeciwnie, wysłuchałem wielu przykrych słów pod swoim adresem, a także pod adresem innych ludzi, w tym duchownych. Jest to przykład nierzadkiej hipokryzji duchowej. Wiemy, że problem obłudy duchowej istnieje i prawie każdy z nas ma tu coś na sumieniu, ale nie oznacza to, że mamy temu zjawisku ulegać i mu przyklaskiwać. Niestety, mówiąc także o Maryi i konsekracji, możemy tkwić w obłudzie, możemy nazywać ją królową naszych serc, oddawać się jej w niewolę, możemy również, jak mówi święty Ludwik, odmawiać tysiące różańców, chodzić do sanktuariów na pielgrzymki i robić różne inne pozornie pobożne rzeczy, ale nie będzie to miało żadnego wpływu na radykalną zmianę naszego zachowania i myślenia. Mogę obwiesić się różańcami, medalikami, ikonami, palić świeczki. Ale czy rzeczywiście te praktyki sprawią, że szczerze będę mógł Maryję nazwać moją matką i królową? Dzisiaj Maryja pragnie niepodzielnie być królową mojego czystego, a nie zabrudzonego przez grzech śmiertelny, obłudę i niewierność serca. Kiedyś jako młoda, pokorna dziewczyna powiedziała aniołowi tak, zgadzając się na wszystko, co Bóg zaplanował w jej życiu i na wszystkie konsekwencje związane z tym wyborem. W Apokalipsie czytamy o niewieście obleczonej w słońce, z księżycem pod stopami i z wieńcem z gwiazd, dwunastu na głowie, walczącej z szatanem. Ksiądz Gobbi pisze w swoich zapiskach z lokucji, że na końcu czasów Maryja przybędzie i objawi się, straszna i potężna, a moce piekielne zostaną wstrząśnięte. Zanim się to jednak stanie, ona teraz potrzebuje każdego z nas, świeckich i duchownych, potrzebuje naszych całkowicie oddanych i czystych serc, które staną się częścią jej królestwa, miejscem jej czci. A gdzie Maryja jest obecna i czczona, jak pisze święty Ludwik, tam jest obecny i kochany jej Syn. Kiedy ona jest obecna w naszym sercu, w naszej duszy, nie ma w nich miejsca na brud, nieczystości, przyzwolenie na życie w stanie permanentnego grzechu. To nie znaczy, że nigdy nie upadniemy, ale że będziemy się szybko podnosić z upadku poprzez sakrament spowiedzi i iść dalej. Jeżeli będziemy w tym brudzie trwać i, co najgorsze, usprawiedliwiać go, Maryi w naszym sercu na pewno nie będzie. Jak mówi święty Ludwik o prawdziwych wojownikach Maryi. Ona jest najpewniejszą, najkrótszą i najdoskonalszą drogą prowadzącą do Syna i jej synowie oddadzą się jej z duszą i ciałem, niepodzielnie i bez zastrzeżeń, by tym samym całkowicie i niepodzielnie należeć do Jezusa Chrystusa.
Hymn. Witaj, Gwiazdo Morza, Wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga, Ty, coś Gabriela słowem przywitana. Utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano. Winnych wyzwól z więzów, ślepym przywróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaż, żeś jest matką. Wzrusz modłami swymi tego, co Twym synem zechciał być na ziemi. O, dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy daj nam żyć w pokorze. Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną. Widzieć daj Jezusa, mieć z Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie. Amen. Litania do Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas. Chryste usłysz nas. Chryste wysłuchaj nas. Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże. Duchu Święty, Boże, Święta Trójco, jedyny Boże, Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna, zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku sławny pobożności, Domie Boży, Różo Duchowna, Wieżo Dawidowa, Wieżo z kości słoniowej, Domie Złoty, Arko Przymierza, Bramo Niebieska, Gwiazdo Zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo Aniołów, Królowo Patriarchów, Królowo Proroków, Królowo Apostołów, Królowo Męczenników, Królowo Wyznawców, Królowo Dziewic, Królowo Wszystkich Świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo Rodziny, Królowo Pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. O Boże, który w zwiastowaniu anielskim chciałeś, by Twoje słowo stało się ciałem w dziewiczym łonie Maryi. Pozwól swojemu ludowi, który wielbi ją jako prawdziwą Matkę Boga, by mógł zawsze radować się jej matczynym wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Módlmy się. Wszechmogący i wieczny Boże, który zechciałeś ocalić nas poprzez swojego Syna, Jezusa Chrystusa, w którego imieniu zawiera się nasze zbawienie, spraw, by w każdej sytuacji było ono dla nas oznaką zwycięstwa. Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Amen. Życzę Wam wytrwałości w tych rozważaniach i dziękuję za Waszą obecność.